Proszę Państwa, wznawiam posiedzenie.
Wznawiam, przepraszam, wznawiam posiedzenie Rady. Jestem nieprzyzwyczajona do tego, że przepraszam, trochę za głośno to wyszło. Słucham Państwa radnych.
Chciałbym tutaj takie króciutkie oświadczenie w imieniu klubu <clears throat> Radnych Przyjazna Gmina. W wyniku zaistniałej sytuacji odnośnie nieprzyjęcia przez klub radnych Razem dla Gminy kandydatury Renaty Pasek na drugiego wiceprzewodniczącego oświadczamy, że jedyną kandydaturą wskazaną przez klub Przyjazna Gmina jest po prostu kandydatura pani Renaty Pasek, co wynika jasno z zapisów zawartych w statucie Rady Gminy, paragraf piętnasty bodajże punkt piąty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że na dzień dzisiejszy porządek został wyczerpany. Wyczerpany, w związku z czym zamykam sesję. Dziękuję bardzo.
Jaki finał?
Jutro będzie.
To jest finału?